To jest niezwykły tekst, jaki teraz znajduję. Dziś ostatnio znalazłem, no i piękny jest, bo on mówi tak. Dla katolika oddanie się Maryi nie jest kwestią preferencji, skłonności czy sympatii, a tym bardziej sentymentalizmu. To jest ciekawe, słuchajcie, to jest konieczna sprawa mieć oddanie się Matce Bożej. Konieczna sprawa na drodze do nieba, konieczna sprawa do zbawienia. Nie ma czegoś takiego, że ty sobie tam e, masz, nie masz, e, tak sobie e, wyjątkowo mam raz na miesiąc to nabożeństwo, pomodlę się do Matki Bożej. To jest konieczna sprawa. To nie chodzi o sympatię, preferencje jakieś. To jest konieczne. Konieczna sprawa mieć nabożeństwo do Matki Bożej po prostu. Tak mówi, no na założenie profesor Pio Nicola de Rivera. Ja myślę, że to by się bardzo spodobało ojcu Pio taki tekst, bo on podobnie mówi o Matce Bożej, trzeba się oddawać i trzeba jej mówić matuchno. Matuchno kochana, tak do niej mówić. No widzicie, jest to kwestia życia lub śmierci. Widzicie, słuchaj, to jest kwestia życia lub śmierci, czy ty kochasz Maryję, czy ty się oddajesz, czy ją czcisz, czy jesteś jej oddany prawdziwie. Najlepiej oddać się w niewolę Matce Bożej, tak z miłości oczywiście, z miłości taką. Prawdziwie tak praktykować jeszcze głębiej to nabożeństwo, całkowicie tak. Więc widzicie, to jest niezwykłe. To jest kwestia życia lub śmierci. To nie jest kwestia takiej, no, preferencji, o, może tak, może nie, a, a może inne nabożeństwo będę miał, a może do świętego Józefa, do Antoniego, nie. To jest podstawa. Nabożeństwo do Maryi. Iluż katolików to uratowało? Iluż ludzi się nawróciło dzięki temu? Dzięki Maryi. Niezwykła sprawa, widzisz? Ponieważ jest to kwestia tego, czy ktoś chce skuteczne zbawienia wiecznego, czy nie. A widzisz, prosta droga do nieba, jedną rzecz, jaka jest konieczna, jest mieć nabożeństwo Maryi. To jest droga, która prowadzi do zbawienia. No i co to nabożeństwo? Oczywiście odmawiam różaniec. Oczywiście naśladujemy cnoty Matki Bożej, pokorę, posłuszeństwo, czystość w szczególności. Jej mądrość. Wow! Taka mądra sprawa, widzicie. Jeśli jest prawdą, że jedynym pośrednikiem koniecznym między niebem a ziemią jest Pan nasz Jezus Chrystus, to prawdą jest również, że żadna łaska nie jest przekazywana człowiekowi bez wstawiennictwa Najświętszej Boga Rodzicy Dziewicy. Gdyż tak zechciała opatrzność Boża rozporządzić porządkiem nadprzyrodzonym. Wow! Słuchajcie, to jest prawda, to jest wszechpośrednictwo łask Matki Bożej. Każda łaska, jaka do ciebie spływa, czy od anioła stróża, czy od, przez świętego, nie od anioła stróża, bo anioł stróż od, czy od Boga ją otrzymuje. Przechodzi pierwszo przez nią. Czemu tak jest? Ona, przez nią przyszła największa łaska na świat. Pan Jezus.
Pan Jezus pierwszy przyszedł na świat. I widzisz, tak samo po prostu to jest największa łaska, jaką otrzymaliśmy. Przyjście Zbawiciela. I później wszystkie inne łaski przechodzą przez nią. To nie znaczy, że u, u, ujmujemy czci komuś. Nie, dodajemy jeszcze więcej wręcz. Bo szanuję Cię, Boże, szanuję Twój plan. Szanuję tego, kto Ci dał. A wiem, że jeżeli im więcej dasz dla Matki Bożej, tym ona jeszcze lepiej odda to wszystko, odbija dla Pana Boga. Tak to wygląda. No i słuchajcie, no to co, jak się modli do Maryi? Różaniec. Różańce w dłoń, szkaplerze noś, różańce w dłoń i zło goń. <laughs> Tak można powiedzieć. Czemu tak jest z tym różańcem? No. Różaniec taka no, modlitwa, którą Matka Boża nam sama dała z nieba. To jest modlitwa biblijna. Bazuje, pierwsza część bazuje na Piśmie Świętym. I Matka Boża ją daje nam dla świętego Dominika, żeby nawrócił to heretyków, tych albigensów. No, udało mu się. Bardzo ważna sprawa właśnie. Widzisz, konieczna sprawa, nawrócić heretyków. I ten różaniec jest konieczny po prostu. Konieczny po prostu, żeby dalej walczyć. Żeby dalej po prostu żyć, żeby dalej się, żeby być zbawionym. To jest modlitwa, która nas po prostu umacnia. Umacnia. Ona ją nam dała i przez te powolne, stopniowe, regularne recytowanie. Recytujesz, odmawiasz, urabiasz siebie. Postępujesz. To nie jest modlitwa, która sprawi, możesz otrzymać jakieś uczucia, emocje, nie ma problemu, a to jest modlitwa, która po prostu ciebie urabia stopniowo. Stopniowo, dzień po dniu po prostu. Dlatego się zaleca, że odmówić co najmniej część różańca dziennie. Co najmniej część. To nie jest dużo. piętnaście minut. Łatwo sprawić. I trzeba się przemóc często, to jest normalne. No. To nie jest tak, że oho, ho, bo wszystko będzie łatwo, hu, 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 już jesteśmy tego, jak odmawiam, to już nic się nie dzieje. Pewnie, pomimo trudów, pomimo słabości, trzeba odmawiać. Trzeba codziennie odmawiać ten różaniec. To jest piękna sprawa wtedy. Papieże wszyscy, ileż papieży, ileż encyklik. No i nasz sam kochany ojciec Pio po prostu, co robił? Różańcek miał ciągle w dłoni po prostu. Różaniec ciągle w dłoni. Tak to właśnie wygląda. Taka to modlitwa. To nie znaczy, że teraz co? Ja mam naśladować ojca Pio, podążać jego śladami, to ciągle mieć w dłoni różaniec. Można! A czemu? A tych ateuszu tam trochę tam pocisnąć czasem trzeba w pracy, w szkole. A niech zobaczą różaniec i wściekną trochę. A dobrze im tak. Może im to przypomnie trochę, że <laughs> słuchaj, nie nawróć się, to do piekła pójdziesz. Taka sprawa, czasem warto tak zrobić. Ale <laughs> to jedna część, początek. Później cały różaniec, później jeszcze dalej, można jeszcze dalej i dalej, i dalej można odmawiać. To jest piękna modlitwa właśnie. Matka Boża nam ją dała.
Kiedyś wam jeszcze opowiem o historii różańca, bo to jest piękne po prostu. Dominik Święty odmawia ten różaniec i właśnie ta modlitwa przegoniła tych albigensów po prostu, ich nawróciła. Podobnie święty Pius Piąty później przecież wzywa świat do odmawiania różańca i to po prostu ratuje, ratuje chrześcijaństwo. Słuchajcie, tak to właśnie wygląda. Samaria.